Czasami więcej. I tak samo właśnie Aelia. Zapach, który się nazywa Jasmin White Leather. I powiem szczerze, dla mnie ten zapach, tutaj nazwa jest bardzo myląca. Ja generalnie u mnie różnie ze skórą. Jak widzę hasło biała skóra, to może być coś bardziej dla mnie. Natomiast ym, jaśmin raczej nie do końca w moim przypadku. Natomiast ja ten zapach odbieram kompletnie inaczej, powiem szczerze. Ja myślę, że dokonam jego recenzji. Natomiast on jakąś kwiatowość ma. Natomiast może jakieś tam coś cięższego, może trochę skórzanego jest, ale powiem szczerze, dla mnie on jest generalnie, w ogóle on jest słodki, tak jak się wącha, ale on jest taki bardzo charakterny, bardzo charyzmatyczny, taki wybitnie, taki po prostu y, mocno uderzeniowy. Jest to bardzo